Witam na kolejnym filmie. Dziś będzie cykl ku przestrodze i kilka sytuacji, które stwarzają zagrożenie porażenia prądem elektrycznym. Będzie też omówione, jak takiej sytuacji zaradzić i jak jej uniknąć. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Pierwsza sytuacja dotyczy odkrycia podczas wykonywania wymiany instalacji elektrycznej. Została w garażu znaleziona puszka, która była częściowo zaklejona taśmą izolacyjną. Przewód ochronny był tutaj wyprowadzony obok przewodu wchodzącego przez dławnicę z puszki. No siłą rzeczy taka sytuacja wzbudza zainteresowanie, więc postanowiłem zobaczyć, co znajduje się w środku. Oto co tam się znajdowało.
Puszka oklejona taśmą izolacyjną. No i tutaj właśnie bardzo ciekawie poprowadzony przewód żółto-zielony. Teraz odkleimy. Widać, jest pęknięty dekielek, zaklejone było taśmą elektroizolacyjną. Dobrze, zobaczymy, co jest w środku. Ciężko jest odkręcić jedną ręką dekielek, ale spróbuję. No niestety spadł. W środku co tutaj mamy? Że coś jest poizolowane, pewnie skrętki, ale zobaczymy. Na złączkę waru coś połączone, widać poznaczone. Zapewne tu jest coś zaizolowane, pewnie nieczynny przewód, ale zobaczymy. No, krótkie te przewody, tu pewnie będzie neutralny, może być fazowy, no dobrze. Zobaczymy, co tutaj było. Puszka już jest uszkodzona, także no to raz. Co się kryje za tymi zwojami taśmy izolacyjnej? Czy faktycznie jest poskręcane, czy zalutowane? Niestety jedną ręką to nie jest takie proste.
Nie mówiąc, że to jest instalacja dość stara, ale ja już w nowszych instalacjach spotykałem takie rzeczy. Udało się w końcu zacząć. No i zobaczymy, co tam się znajduje. Coś jest. O i tak poowijane. Spróbuję to odgiąć. Śladu lutowania nie ma. No proszę. Skrętka, czyli jak widać nie jest to dozwolone, nigdy nie było. Zresztą co lepsze można zobaczyć, tutaj są zaciski śrubowe. Jak się dobrze przyjrzeć, nie zostały w ogóle wykorzystane do połączenia przewodów.
Kolejna sytuacja to była wizyta i sprawdzenie podłączenia pompy od ujęcia wody. Wiadomo, w studni panuje wilgoć, może się też zdarzyć, że poziom wody wzrośnie, czy nawet może dojść do powodzi. I wtedy wszystko zostanie zalane. Tam sytuacja naprawdę wyglądała dramatycznie, oto co można było wtedy zobaczyć.
Jak widać, bardzo pomysłowe podłączenie pompy pompującej wodę. No dobrze, że wody nie ma. Jest to rozwiązanie niedopuszczalne i skrajnie wręcz niebezpieczne. Przedłużacz nie służy do takiego celu.
Rozwiązaniem problemu w tej sytuacji jest zastosowanie puszki o stopniu ochrony np. IP68 i wypełnienie jeszcze jej wnętrza dodatkowo specjalną masą uszczelniającą, czy też zastosowanie specjalnej mufy kablowej w tym przypadku. Jeśli chodzi o rozwiązanie tej sytuacji, należało użyć przewodu o większej ilości żył. Ta puszka powinna zostać wymieniona na nieuszkodzoną, bo tutaj jeśli dostałaby się wilgoć, a to jeszcze był garaż, gdzie są przechowywane substancje łatwopalne, jak na przykład benzyna, oleje, nawet butle z gazem tam się znajdowały, więc naprawdę mogło być tutaj nieciekawie.
Tutaj szły dwa przewody DY. Ja tu mam włożony kawałek przewodu YDYP, żeby pokazać, o co chodzi. Metalowa puszka, jak widać tutaj
Ostra krawędź, bo wykonany, jak widać, partyzancko otwór. Tu powinna być rurka wprowadzona, a w nią te przewody jej nie było. No a potem się mogło okazać, że ściana kopie i szukać dlaczego. Jakby tu doszło już do uszkodzenia izolacji przewodów. Tak oto otworek wyglądał. Oczywiście absolutnie nie może być takiej sytuacji, że przewody mają styczność z ostrymi krawędziami. Ja to tutaj wygiąłem, to było bardziej zgięte zdecydowanie prostopadle. Zrobiłem to dla uwidocznienia sytuacji. No, wszędzie tu, jak widać, do puszki są powprowadzane rurki, że wchodzą do środka i przewody nie mają styczności z ostrymi krawędziami. I trzeba będzie teraz wymienić puszkę. Tak samo nieraz się prowadzi w profilach do płyt karton-gipsowych. Wszystkie przejścia przez profile się zabezpiecza peszlami jako osłoną przed ostrymi krawędziami. Nie wolno prowadzić sobie od tak przewodów po ostrych krawędziach. Tym razem pokażę tutaj puszkę metalową. Chciałem zwrócić uwagę na coś innego. Tu widać od dołu otwór i tu jest taki no wypust, w który jest tutaj, jak widać, włożona rurka. Czyli nie ma, jak tutaj widać, ostrych krawędzi, tylko jest ten materiał izolacyjny, przez który przechodzą przewody. I tak to właściwie powinno wyglądać, lub jakoś te krawędzie powinny być zabezpieczone, a nie taka sytuacja, jak tam było pokazane w tamtej puszce, gdzie po prostu zrobiony otwór jak w puszce od konserwy. No ale jak widać, chcieć to móc. Albo nie było widać materiałów i zostało zrobione z czego było pod ręką, albo po prostu ktoś poszedł na skróty. Pokażę teraz na zbliżeniu tą puszkę. Trochę jak puszka po konserwie wygląda. Metalowa puszka. Widać wyłożona od wewnątrz warstwą izolacyjną jakiegoś papieru nasączonego zapewne czymś. No i tu widać jest otwór pod rurkę był wycięty, jeden. No już trochę ta puszka została zdemolowana, żeby wyjąć jakoś przewody, nie pouszkadzać. Drugi. Trzeci otwór. To było wszystko, gdzie były rurki powprowadzane, bardzo ładnie powycinane. I tutaj jest w zbliżeniu ten otwór po prostu wydłubane. No i jak mniej więcej tak to było. Teraz widać pierwotnie tutaj dwa D Y bezpośrednio po takich ostrych krawędziach. Została zrobiona nowa puszka, były otwory są powiercone.
Jeden, drugi, trzeci. Jeszcze tu będzie czwarty na kolejny przewód. Jak widać, otwory okrągłe, powiercone. Jeżeli byśmy wycięli coś takiego i tutaj się wstawi rurkę, no czy będzie trzeba nawet takie końcówki nałożyć z rury karbowanej, czyli peszla, no to wiadomo, przy gipsowaniu mógłby się tutaj gips nam niepotrzebnie dostać, co no nie jest zjawiskiem pożądanym. No a w tym wypadku otwory zostały idealnie wręcz skalibrowane, jeśli chodzi o średnicę peszla, gdzie będą takie no końcówki nałożone, bo te rurki no jednak nie do końca wchodziły do puszki. O właśnie, teraz widać, jak to powinno wyglądać. Będzie coś takiego. Czyli w sumie takie gdzieś odcinki, to 5 cm nałożone na końcówki rurek, bo te metalowe rurki się kończyły tutaj, dalej szło tylko w tym papierze.
Tak więc to by było tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.